Witajcie, jestem w miejscowości Ławki. Za mną stoi dom, któremu już naprawdę niewiele brakuje do zakończenia budowy. Ten dom za 2 tygodnie będzie skończony i wtedy przyjadę jeszcze raz, pokażę Wam go od środka i od zewnątrz już w stanie gotowym. To za chwilkę zapraszam Was do oglądania. Oglądanie rozpocznijmy od elewacji frontowej. Tak to wygląda w tym momencie. Jest jeszcze nieotynkowana. Za chwilkę rozpoczniemy pracę, nałożymy klej, siatkę, klej, podkład i otynkujemy. Mówiłem Wam w poprzednim materiale wideo na temat tej budowy, dlaczego to okno nie jest w pełni narożne, czyli nie trzyma się ten narożnik na ramie, a wstawiony jest tam słup, więc nie będę wracał do tego tematu. Jeśli dom ma garaż, to w standardzie wyposażamy go we wrota garażowe. Są to wrota firmy Wichers. W standardzie budowy oczywiście oferujemy również drzwi. Są to drzwi firmy Gerda, natomiast jeśli klient chce mieć inne drzwi o innych parametrach, załóżmy szczelności akustycznej, o innych parametrach termicznych, to wówczas takie drzwi wyceniamy oddzielnie. Klient może też zamówić drzwi u firmy zewnętrznej, u zewnętrznego wykonawcy i też nie mamy nic przeciwko temu oczywiście. Widzicie elewację boczną lewą z oknem typu fix w stronę przyszłego ogrodu. Tutaj jest południowa wystawa dachu, więc klient w tym miejscu zlecił montaż instalacji paneli fotowoltaicznych. Jutro nasi instalatorzy zaczynają montaż jednostki centralnej pompy ciepła amerykańskiej firmy Water Furnace. Będzie to pompa gruntowa w wariancie nawiewnym, która będzie chłodzić wnętrza latem, ogrzewać się zimą, a wszystko po naprawdę śmiesznych kosztach. Będąc na tej budowie ostatnio opowiadałem Wam również, że w tej wnęce będzie fajny taras z pergolą. Ten dom, patrząc od góry, ma kształt litery L. Tu w lewym górnym rogu ekranu możecie zobaczyć wizualizację tego tarasu. Wiem, że finalnie tych słupów nie będzie, natomiast to będzie pergola typowo drewniana i myślę, że dom jeszcze na tym skorzysta. Być może pamiętacie, będąc tutaj ostatnio rozpływałem się nad wnętrzami tego domu. Możecie je zobaczyć teraz na rzucie płaskim pomieszczeń. No, rzeczywiście moim zdaniem ten dom jest fajnie zaprojektowany, ten układ jest taki bardzo logiczny, układ funkcjonalny oczywiście. Mówiłem, że lubię domy parterowe i to jest jeden z takich, na które zwróciłem uwagę. Dom nie ma standardowego wykończenia dachowego, natomiast posiada blachę na rąbek. Tak sobie zażyczył inwestor, żeby zastosować takąż blachę zamiast gontu bitumicznego. Mówiłem Wam już wielokrotnie, jakie ma zalety taka blacha, na przykład w przypadku montażu paneli fotowoltaicznych. Mianowicie nie trzeba jej wiercić pionowo, robić otworów, tylko skorzystać z kaczych dziobów, czyli tych wystających elementów z powierzchni dachowych. I do nich są specjalne uchwyty, które teraz możecie zobaczyć na ekranie. Nie przewierca się ich, tylko po prostu zaciska na wystających elementach i to się świetnie trzyma i bardzo dobrze się sprawdza. Dom wyposażyliśmy oczywiście w komin z keramzytobetonu. Jest to komin systemowy, standardowy dla naszych inwestycji. W tym przypadku będzie on wykończony tynkiem, prawdopodobnie kolorem grafitowym. Możecie też zamówić taki komin, jaki widzicie teraz na ekranie. Jest to komin w obróbce z blachy, w tym przypadku z blachy na rąbek stojący. Jest to rozwiązanie kapitalne. Na takim kominie nigdy nie będzie widoczna sadza i zawsze będzie wyglądać estetycznie. Na budynku zamontowaliśmy już rynny, widzicie też część spustów. Nie ma sensu montować całych spustów, ponieważ niebawem będzie tutaj wykonywana podbitka, poza tym przeszkadzają one również w pracach tynkarskich. Rynny i spusty przygotowuje dla nas stały dostawca, który gnieje w swoim zakładzie. Mają one identyczny kolor jak blacha na dachu, jak parapety. Modny kształt, właściwie profil prostokątny. Jest to, zdaje się, kolor grafitowy RAL 7016. Jeśli ktoś sobie zażyczy inny kolor pokrycia dachowego z blachy bądź z gontu, to też wykonamy rynny dopasowane kolorystycznie do takich elementów. Na razie u dołu elewacji widzicie wiatroizolację, natomiast dom ten będzie posiadać tak zwaną mozaikę. Czym jest ta mozaika? Jest to taka struktura, którą wykonujemy ze styroduru na ściance fundamentowej od zewnątrz i pokrywamy ją specjalnym tynkiem mozaikowym, który jest twardy, który zabezpiecza tę część elewacji przed jakimiś uszkodzeniami mechanicznymi i zabrudzeniami. Dom ma powierzchnię całkowitą zabudowy 150 m2, więc wyposażymy go w jednostkę centralną rekuperatora nieodpłatnie. Zawsze robimy to, kiedy dom ma minimum 120 m2 powierzchni. Rekuperator, który pokazywałem Wam na filmie, rekuperator w moim domu oczywiście, obecnie kosztuje 14 tysięcy złotych, więc można powiedzieć, że dajemy spory upust, zważywszy, że jest to suma wysoka. Jednostka centralna jest gratis, natomiast klienci płacą za montaż. Zobaczmy dom od środka, to jest wiatrołap, w nim po lewej stronie od drzwi znajduje się taka wnęka. Zmieści się w niej spora szafa, być może jeszcze wieszak na odzież. Z kolei z prawej strony od wejścia znajduje się również wnęka nieco płytsza, na przykład na siedzenie, żeby wygodnie zmieniać obuwie. Od razu za wiatrołapem znajduje się salon i ten oto majestatyczny kominek, który ma 3 metry 10 cm wysokości, podobnie jak cały salon, ponieważ strop nad salonem jest wyższy niż w pozostałych pomieszczeniach, co robi świetne wrażenie, ponieważ potęguje wielkość tego pomieszczenia, jednocześnie sprawia, że staje się ono widne, przyjemne, duże, otwarte. Tu są drzwi tarasowe, które będą wpuszczać do wnętrza duże światło, mają szerokość około 2,5 metra.
I będą prowadzić na taras, o którym mówiłem Wam wcześniej. Zaś tu mamy aneks kuchenny. Aneks kuchenny ma wysokość 2,60 m, podobnie jak wszystkie pozostałe wnętrza tego domu. Jego powierzchnia to aż 14 m2. Tu będzie wnęka na blat roboczy z wyciągiem do pochłaniacza. Tu też będą blaty, natomiast to okno narożne jeszcze spotęguje wrażenie otwartości tego domu na otoczenie i w tym miejscu będzie też zlew kuchenny. Patrząc w prawo mamy niewielką spiżarnię, około 2 metry kwadratowe, która będzie wyposażona w regały do samego sufitu. Pójdźmy dalej. Tu mamy korytarz, który wyraźnie oddziela część dzienną od części nocnej. Mamy tu 3 sypialnie oraz łazienkę gościnną. Łazienka ma powierzchnię 5,6 m2. Ten pokój ma około 10 metrów, nieco ponad. Jest to pokój dziecięcy. Kolejny pokój gościnny, duży, 17,4 m2 z własnym wyjściem na taras. Pomieszczenie bardzo przestronne, przyjemne i widne. I ostatni pokój to sypialnia małżeńska, która jest tymczasowo zajęta przez naszą ekipę szpachlarzy. Przepraszam, panuje tu pewien bałagan, który zostanie niebawem uprzątnięty. Sypialnia ma 16,5 metra i własną łazienkę o powierzchni 6,5 metra, czyli tak zwaną łazienkę małżeńską bądź prywatną. Wyjdźmy teraz przez korytarz i wejdźmy do części gospodarczej domu. Z tej strony widzicie wnękę, w której znajdować się będzie pralnia, natomiast z tej strony będzie schowek. Tutaj mamy garaż jednostanowiskowy o powierzchni 18,9 m2, a za nim pomieszczenie techniczne, w którym znajdować się będzie jednostka centralna nawiewnej pompy ciepła w wariancie gruntowym, rekuperator i terma wody z własną pompą ciepła. Posadzka pomieszczenia technicznego pokryta została przez nas masą hydroizolacyjną. W tej części budynku mamy również falownik instalacji fotowoltaicznej oraz skrzynkę elektryczną. Widać też elementy instalacji alarmowej. W tym domu mamy jeszcze ciekawe drzwi. Są to drzwi tak zwane chowane. Czym się charakteryzują takie drzwi? Nie mają ani okładzin, ani wystających futryn. Ładnie licują się z powierzchnią ściany. Rama drzwi ma na razie naturalny kolor stalowy, ale po pomalowaniu ładnie stopi się z powierzchnią ściany, ponieważ będzie pomalowana na kolor biały. Tutaj pozwolę sobie zamknąć te drzwi, żebyście zobaczyli, jak wygląda efekt. Mniej więcej oczywiście, bo po zakończeniu prac będzie on znacznie lepszy. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam serdecznie. Zapraszam Was do oglądania następnych filmów. Mówię o domu w Wężyku, który będzie cały w drewnianej okładzinie. Pokażę Wam go niebawem. To tymczasem pozdrawiam.